Rwijcie pąki swoich róż, póki jeszcze możecie, bo czas uleci, choć stary swym wiekiem kwiat, co dziś uśmiechem się ukłoni, umrze jutro w waszej dłoni. Po łacinie myśl tę można wyrazić jako carpe diem. Czy ktoś wie, co ten zwrot znaczy? Carpe diem. Chwytaj dzień! Rwijcie pąki swoich róż, póki jeszcze możecie. Jak myślicie, dlaczego poeta napisał te słowa? Napisał je, ponieważ jesteśmy tylko pokarmem dla robactwa. Ponieważ nawet jeśli w to nie wierzycie, każdy z nas pewnego dnia przestanie oddychać, stanie się zimny i umrze. Podejdźcie tu i przyjrzyjcie się tym twarzom z przeszłości. Przychodziliście obok nich wiele razy, ale nie sądzę, żebyście kiedykolwiek się im przyjrzeli. Nie różnią się niczym od was. Prawda? Te same fryzury. Przepełnieni hormonami, tak jak wy. Niepokonani tak jak wy. Świat leży u ich stóp. Wierzą, że przeznaczone są im wielkie rzeczy. Dokładnie tak jak wy teraz. Ich oczy przepełnione nadzieją. Dokładnie jak wasze. Czekali, aż było już za późno, By, by wydobyć z życia choć odrobinę tego, do czego byli zdolni. Bo widzicie, panowie, ci chłopcy już nie żyją. Stali się nawozem. Ale jeśli się wsłuchacie, usłyszycie ich szept, ich przesłanie dla was. Dalej podejdźcie, słuchajcie. Słyszycie? Carpe. Słyszycie? Carpe. Carpe diem. Chwytajcie dzień, chłopcy. Uczyńcie wasze życie niezwykłym.